Cześć, jestem Ola i dzisiaj Was nauczę, jak się robi stokrotkę. Najpierw u jednej ręki zakładamy na kciuk i mały palec, a u drugiej tylko na kciuk. I u tej, gdzie mamy tylko na kciuka, mały palec, zabieramy tą linkę od góry, bierzemy, robimy krzyżyk i ciągniemy. Teraz wskazującym palcem bierzemy tą linkę, czyli pierwszą z kciuka. Tak samo z drugą ręką. Wskazującym palcem bierzemy tą linkę pierwszą od małego palca. Teraz środkowymi palcami bierzemy te linki. Raz i dwa. I kciukami bierzemy ostatnie linki. I ściągamy dolne. Teraz robimy do góry, w dół, do góry, w dół. Trzeba to tak ścisnąć, ten środek, żeby był mały i mocno zaciśnięty. Jak już czujemy, że dalej nie możemy, to stawiamy na stół i wyrównujemy, żeby wyglądało jak kwiatek. I stokrotka gotowa!